W imieniu Klubu Gazety Polskiej Bocheńskiej złożyłem tą wiązankę. Wiele lat tutaj przyjeżdżam, przyjeżdżałem z Krakowa, teraz z Bochni, z Trinitatis. Chciałem podziękować władzom miasta, że tak y, systematycznie i tak uroczyście władzom miasta, kombatantom, organizacjom to dbają, że tak tyle lat uroczyście obchodzą tu u nas w Chodenicach, bo to są moje Chodenice i moje Trinitatis, stąd się wywodzą. Chciałem pogratulować rodzinie, córce majora Bacy, której dłużny jestem sprzed lat fotografię, na pewno kiedyś tu stąd przekażę, tak się składało. I chciałem wyrazić tutaj takie zakłopotanie. Tyle władz, tyle przedstawicieli wspaniałych tutaj bocheńskiej elity patriotycznej, a tak mało osób z Chodenic. Jest to co roku. Na tej mszy jest dużo. Czy to nie tylko dlatego, że wygodniej, bliżej niż do centrum, do, kości-, do, do bazyliki? Czy też Chodenice nie są patriotyczne, miały tylu dzielnych ludzi, którzy może w Armii Krajowej, ja tu pozdrowienia od, od yy, Heli Szymańskiej, bo to krewna. Yy, jej mąż przecież tutaj narażał się, był represjonowany, działał w A K i wiele, parę osób. Ja w dzieciństwo tu spędzałem u babci na Trinitatis i słyszałem o działalności Armii Krajowej tu w czasie, o, o jej akcjach, o akcjach odwetowych na osobach, które sprzeniewierzały się patriotyzmowi w okresie okupacji. Pamiętam te sprawy, a jednak wielu, jak moich trzech wujków czy ojciec, byli, walczyli za granicą. E, ale tu też. Czemu nas tu z Chodenic jest tak mało? Do tych mówię, którzy są, ale te kwiaty również niech będą w imieniu tych, którzy z Chodenic, z Trinitatis czczą ustawicznie tą sytuację. Dziękuję bardzo.